Dzień doberek, dzień doberek, kolejny poranek, kolejne te same czynności. Pobudka jak zwykle, potem przedtreningówka razem z odżywką, a teraz stoję w koreczkach, podążając do oldtime'a na trening. Oczywiście później będę jechał do pracy. A propos tej odżywki i przedtreningówki, bardzo często zadajecie pytanie, czy nie mam po tym rewelacji żołądkowych. Jak widać nie mam, bo wypijam, to jadę na trening. Myślę, że nikt z Was by nie miał, tylko po prostu nie robicie takich połączeń. Ale osoby, które ze mną współpracują, są moimi podopiecznymi yy, i trenują rano, tak samo jak ja, również łączą sobie przedtreningówkę z odżywką i naprawdę nikt nie narzeka, a każdy mówi, że właśnie po takim delikatnym, można powiedzieć w cudzysłowie, posiłku, dużo lepiej im się trenuje. To był naprawdę dzisiaj bardzo ciężki trening nóg, jak widzieliście zresztą. E, zacząłem oczywiście trening od rozgrzewki na bieżni, dziesięć minut, to jest dla mnie absolutna podstawa. Potem jako pierwsze ćwiczenie fronty, osiem serii po piętnaście, potem wypychania na suwnicy, pięć serii po dwadzieścia z taśmami, następnie wyprosty siedząc, pięć serii po piętnaście, e, z takim mocnym dopięciem w szczytowej fazie, czyli wtedy, kiedy staw kolanowy jest prawie wyprostowany.
Potem jedna seria wykroków z kamizelką, sto dwadzieścia kroków jednym ciągiem. To jest takie naprawdę mega zabójstwo, zwłaszcza jak zbliżamy się do osiemdziesięciu kroków i te ostatnie czterdzieści to jest mocna walka z głową. Już nie mówię z mięśniami, ale z, ale z głową. Potem uginania siedząc, cztery serie po dwadzieścia w super serii z odwodzeniem na maszynie, tam również było po dwadzieścia powtórzeń i na dobitkę martwe ciągi. Po takim treningu zrobiłem jeszcze dwadzieścia minut spaceru na bieżni, żeby krew odpłynęła z tych napompowanych czwórek. A teraz, a teraz kąpiel i posiłek numer jeden na dzisiaj będzie trzysta gramów halibuta, sto pięćdziesiąt kaszy jaglanej z rodzynkami. I właśnie zobaczcie, wypiłem rano tylko i wyłącznie odżywkę z przedtreningówką i zrobiłem taki ciężki trening. Także jeżeli ktokolwiek Wam powie, że trzeba zjeść mocno obfity posiłek przed treningiem, to naprawdę jest w błędzie, bo to są wszystko tylko i wyłącznie gdzieś tam nasze w głowie utarte schematy i chyba obawa przed tym, że jak nie zjem dużego posiłku, to nie będę miał siły. Ja mam i Wy na pewno też byście mieli, jeżeli dobrze zaplanujecie swoją dietę w ciągu dnia. Spotkanie w firmie przebiegło po mojej myśli, jestem naprawdę zadowolony i tak to ja mogę pracować codziennie i tak załatwiać sprawki, a teraz zobaczymy, czy uda mi się równie sprawnie i wszystko pozytywnie załatwić i w zusie, i w skarbówce. Zobaczymy. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal. Nie, moi drodzy, nie zwariowałem, mam po prostu dobry humor, bo wszystko dzisiaj naprawdę przebiegło po mojej myśli. Panie w urzędach były przesympatyczne, nie było żadnych kolejek, wszystkie kwity dostałem od ręki. Dlatego, dlaczego miałbym się nie cieszyć, nie podzielić się z wami moim optymizmem? Ale oczywiście nie zawsze jest tak pięknie i kolorowo, ale jak jest, to trzeba po prostu z tego czerpać radość. Na powrocie do domu szybkie zakupy. Jestem w Piotrze i Pawle i kupiłem sobie mój ulubiony ketchup. Minus sześćdziesiąt procent kalorii. Taki dodatek do mięska. No i coś na deserek. Czekolada dziewięćdziesiąt procent kakao. Nie ma to jak po intensywnym dniu i na treningu, i w pracy usiąść w zaciszu domowego ogródka. No może nie takie mega zacisze, bo dzisiaj wiatr hula i zbierają się jakieś czarne chmury nad moją głową, ale najważniejsze, że odszedłem od komputera, bo skończyłem właśnie rozpisywanie diet z portalu trenuje kropka p l i nadzorowałem tam wszystko, co się dzieje, a teraz siedzę, delektuję się pysznym koktajlem witaminowym od mojej żony, kiwi, jabłko, szpinak i cała masa innych rzeczy, które pozwolą mi odżywić mój organizm. Ale wracając do sedna i do tego, co chciałem Wam powiedzieć, że intensywność życia, praca, treningi, to wszystko bardzo mocno wpływa na to, co dzieje się z naszą głową. Jeżeli my nie będziemy dawali sobie chociaż chwili wytchnienia i nie będziemy tak naprawdę pozwalali sobie na rozprężenie, na luz, to prędzej czy później organizm upomni się po swoje, My zaczniemy żyć na tak zwanym stand-by'u. Nasz układ współczulny będzie przeważał nad układem przywspółczulnym, a wtedy mamy naprawdę lipę, bo układ współczulny jest odpowiedzialny za tak zwane przygotowanie nas do walki, za spowolnienie trawienia, za rozszerzenie źrenic, za takie właśnie bojowe nastawienie do gotowość do działania i fizyczne, i psychiczne. A układ przywspółczulny pozwala nam właśnie przywrócić trawienie na właściwe tory, zwężać źrenice, pozwala nam odprężyć się i zrelaksować. I pomiędzy tymi dwoma układami musi być homeostaza, czyli równowaga. Jeżeli któryś z nich, a najczęściej, no nie najczęściej, tylko na ogół właśnie współczulny odgrywa tutaj większą rolę, to my tak naprawdę rozregulowujemy cały swój organizm, a rozregulowanie właśnie takich bardzo ważnych hormonów jak kortyzol, adrenalina i tak dalej, no nie prowadzi do niczego dobrego. Dlatego, moi drodzy, zwolnijmy chociaż na chwilę w ciągu dnia, dajmy sobie te pół godziny na to, żeby po prostu usiąść i, jak ja to mówię, nie robić nic. I tym optymistycznym akcentem nie robię nic i z wami się na chwilę żegnam. Dzień doberek, dzień doberek, nowy dzień, nowy pochmurny poranek. Powiem wam, mam dosyć tej pogody, bo dzisiaj jest pierwszego czerwca, Dzień Dziecka, powinno być naprawdę już przepięknie. Raczej co roku chodzimy już w koszulkach na ramionczkach, a tutaj lipa, bluza i tak naprawdę jest chłodno. Często zadajecie pytanie odnośnie właśnie takich dodatków, które wczoraj podczas zakupów wam pokazywałem. Ketchup o obniżonej zawartości kalorii, czekolada, na przykład taka dziewięćdziesiąt procent kakao. Czy to nie zaburza diety? Oczywiście, że nie. Jeżeli my racjonalnie do tego podejdziemy i trochę tego sobie dodamy do naszego jadłospisu, to nie jest w stanie to zaburzyć w żaden sposób naszej diety. A oczywiście będzie zaburzało dietę, jeżeli zaczniemy z tymi wszystkimi dodatkami przesadzać. Tak jak mówię, dieta to nie jest jakiś bardzo, ale to bardzo sztywny reżim, który nie pozwala nam włączyć właśnie takich e, dodatków, które mogą nam uprzyjemnić i umilić ten jadłospis, e, jeżeli są one dodawane z głową. Lecę do All Time'a na trening.
I na zakończenie treningu dwadzieścia minut orbitreka, żeby jeszcze bardziej podkręcić metabolizm i żeby ta termogeneza potreningowa była na jak najwyższym poziomie. W końcu można usiąść na spokojnie i zjeść. Posiłek potreningowy, kasza jaglana, rodzynki, razem około jakieś sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu gramów węglowodanów, trzysta gramów halibuta i oczywiście jako deser tradycyjnie już masło migdałowe. Chciałem Wam powiedzieć odnośnie y, tych treningów, które wykonuję, bardzo intensywne y, orbitreki czy y, bardzo intensywny spacer na bieżni. Y, Kiedyś, jak szykowałem się do zawodów, byłem zwolennikiem zwykłej tlenówki, czyli treningów aerobowych. Jednak no, z wiekiem i doświadczeniem, które nabywam cały czas i y, tego, jak się rozwijam i czytam oczywiście nowe przykłady, gdzieś tam nowe badania, no patrzę jednak, że y, takie bardzo intensywne y, treningi na pograniczu beztlenówki z tlenówką, czy beztlenowe nawet typu interwały, hity, są dużo skuteczniejsze, jeżeli chodzi o rozpędzanie metabolizmu, a przede wszystkim zachowywanie masy mięśniowej przy później potreningowej lipolizie tkanki tłuszczowej. O co chodzi? Podczas treningu dochodzi do bardzo dużego długu tlenowego, który zużywa bardzo dużo energii, a ta energia pochodzi oczywiście w głównej mierze z węglowodanów. Natomiast kiedy jest ten efekt termogenezy potreningowej, o której Wam cały czas mówię, to zostaje zachowana ilość spalonych kalorii, to znaczy te kalorie spalają się jeszcze bardzo długo po skończeniu treningu i właśnie wtedy najwięcej energii zostaje uwolnionych z, z wolnych kwasów tłuszczowych, czyli właśnie z tej naszej niechcianej tkanki tłuszczowej. Oczywiście te treningi nie są dla wszystkich, nie są to treningi na pewno dla osób początkujących, tylko dla osób, które są już w jakimś tam stopniu zaawansowane, mają doświadczenie już w trenowaniu i na siłowni i również zbudowały sobie pewną wydolność, bo to jest chyba największym wyznacznikiem, jeżeli chodzi o tego typu trening. Właśnie mm, bardzo wiele osób popełnia ten błąd, że Na samym początku próbuję wdrożyć takie treningi, które nie pozwalają im w pełni wykorzystać tego potencjału. Po prostu serce nie daje tak rady pracować na bardzo optymalnym i wydajnym poziomie. Mówię tutaj o takim pułapie tętna rzędu osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent tętna maksymalnego. I właśnie o to chodzi, żeby no, przez jak najdłuższy okres czasu, przynajmniej ja tak robię, zachować takie bardzo wysokie tętno. I później po skończeniu tego treningu właśnie ta lipoliza wolnych kwasów tłuszczowych, ta termogeneza potreningowa jest naprawdę bardzo, ale to bardzo długa. W międzyczasie jeszcze przyjechałem przymierzyć garnitur. Jak widać.
Że mierzony, a nie z, z wieszaka.
Tak, tak. I, i dobrze leży, nie? Ale jak fachowcy się zabierają do roboty, to musi tak być.
Nie, nie, jak nie będzie leżeć, to zaraz to u nas robione.
Tak. Mówi się, że mężczyzna jest głową rodziny, ale niewątpliwie kobieta jest szyją i ta głowa bez tej szyi sama nic nie zrobi. Tak jest właśnie u mnie. Gdyby nie moja żonka, to dzisiaj bym zapomniał o bardzo ważnym spotkaniu i lekka panika była, jak żona do mnie zadzwoniła i powiedziała: ty wiesz, że masz spotkanie na trzynastą? No nie wiem, więc szybka wbitka do domu, przebrałem się, wziąłem jedzenie na dalszą część dnia i pędzę. Mam nadzieję, że zdążę, bo mam dwanaście minut, pół Gdańska do przejechania, także trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Chciałem wam serdecznie podziękować, bo chyba naprawdę dobrze trzymaliście kciuki. Nie dosyć, że się nie spóźniłem, byłem na styk, to jeszcze spotkanie przebiegło po mojej myśli i, i to taka dla mnie dobra wiadomość, bo będę miał teraz dużo więcej pracy, ale dzięki niej będę mógł się rozwijać dalej, będę mógł realizować moje kolejne plany i kolejne szczebelki gdzieś tam pokonywać, które pozwolą mi, mam nadzieję, kiedyś spojrzeć na moje życie i powiedzieć: kurde, Karmowski, naprawdę to twoje życie było fajne, może nie od początku, bo było ciężkie, ale później dzięki uporowi, determinacji i przede wszystkim chyba dobremu nastawieniu do tego, co się dzieje wokół, dałeś radę. Wam życzę, żebyście też rozwijali się, pracowali na swoją przyszłość i na swoją spokojną emeryturę. I ta piękna chwila, kiedy wraca się do domu, do swojej rodzinki. Dzisiaj szybszy powrót, bo Dzień Dziecka, zabieramy córeczkę do kina, a potem jedziemy na wspólną kolację na nasze ulubione sushi. Przyjechaliśmy do Carrefoura na familijne kino Cinema trzy D i tutaj właśnie mam niespodziankę dla mojej córeczki, ale to pewnie zobaczycie. Postaram się wam nagrać.
Czasu.
Dzień dobry, moja kochana córeczko. Dzisiaj jest pierwszego czerwca, wyjątkowy dla Ciebie dzień, bo Dzień Dziecka, święto wszystkich dzieci tak naprawdę. I właśnie w związku z tym chciałem Ci życzyć spełnienia najskrytszych marzeń, żeby dookoła Ciebie byli sami fajni ludzie, same fajne koleżanki, sami fajni koledzy, żebyś spełniała swoje wszystkie, ale to wszystkie marzenia, żeby Twoje życie było po prostu tak idealne, że już bardziej się nie da. Chciałbym też Ci powiedzieć, że razem z mamusią jesteśmy z Ciebie naprawdę bardzo dumni, z Twoich ocen w szkole, z Twojego zachowania. Dziękujemy Ci za to, że jesteś tak dużym wsparciem dla nas, że pomagasz w obowiązkach domowych i że możemy porozmawiać na każdy temat i to jest naprawdę dla nas bardzo cenne i budujące, że mamy tak wspaniałą córkę. Jeszcze raz, kochanie, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że film będzie Ci się podobał, a wszystkim dzieciom na sali również składam najserdeczniejsze życzenia i niech Ci piraci z Karaibów będą naprawdę fantastyczni. Wszystkiego dobrego. Pozdro, trzymajcie się. A Tobie, córeczko, wielkie buziaczki. Jesteśmy już po seansie. Naprawdę Piraci z Karaibów. Jak to mówi moja córeczka, mega sztos. A jak widzieliście, jaglak już wychodzi z każdego telewizora. Koniec świata. I zaczynamy obżarstwo.
Bo w Sopocie to
I tatar z serioli. To był bardzo udany Dzień Dziecka, w szczególności dla mnie, bo sprawy zawodowe idą we właściwym kierunku, tak jak sobie to gdzieś tam kiedyś zaplanowałem. Czas spędzony z rodziną dzisiaj naprawdę bezcenny, a niespodzianka dla mojej córeczki, czyli te życzenia w kinie, naprawdę zrobiły mega robotę i bardzo się ucieszyła z tego, co dla mnie jest no, podwójną radością, bo widzieć ten uśmiech swojego dziecka i później to, jak się przytula i mówi dziękuję Ci tatusiu i mamusiu, to jest naprawdę coś, co chyba dla każdego rodzica jest właśnie taką chwilą bezcenną. Za niedługo idę robić sobie ostatni posiłek, kaszę jaglaną z rodzynkami, z odrobiną kakao. A teraz jeszcze siadam do portalu trenuje kropka p l, bo tam cały czas wprowadzamy dla Was nowe rzeczy, nowe zmiany, wychodzimy naprzeciw Waszym oczekiwaniom. Pojawiły się nowe pakiety rozpisania samej diety i samego treningu, ale to musicie zobaczyć, czyli wejść po prostu na portal trenuje kropka p l. Miałem położyć się wcześniej spać. Wyszło jak zwykle, usiadłem do kolacji, zaczytałem się, znalazłem kilka fajnych artykułów i jakoś tak się zeszło. Jest dwadzieścia po dwunastej, więc za wiele snu mi nie zostało, bo rano szósta dwadzieścia trzeba wstać. No i tyle. Mam nadzieję, moi drodzy, że vlog numer dziewięć Wam się podobał. Jeśli tak, to proszę o łapkę w górę i wszystkiego dobrego Wam życzę, dobrej nocki, a przede wszystkim do zobaczenia w kolejnym vlogu numer dziesięć. Pozdro!